Michał Juskowski, Zator Wałbrzych, pozostała minuta na ustawienie się na matę C. Waga 91 kg purpury. Przygotują się na matę C 85 kg purpury. Tomek Kamiński, Gracie Barra, przepraszam, Makaś, Bartosz, Poland Gold Team Pyrzyce i Kamiński Tomek, Gracie Barra. Na matę C przygotują się. Makaś, Kamiński. Mata C, Michał Juskowski, ostatnie wezwanie na matę C. Michał Juskowski.
Żeby tak głupio nie zaatakował jak tamtego.
30 sekund dla Michał Juskowski, mata C. 91 kg. A przygotują się na matę C Makaś, Bartosz, Kamiński, Tomek.
Czego ma?
Na macie C wygrywa Kotniowski Tom, Red Bull Team. Walczą zawodnicy wagi 85 kg. Bartosz Makaś i Tomek Kamiński, Gracie Barra. Przygotują się na matę C Marek Zbruk.